Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj zaczynamy czytania miesięczne na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i będzie to czytanie dla zodiakalnego barana. Zobaczymy, jakie będą Wasze energie, co może się wydarzyć w tym miesiącu, co może do Was przyjść. Czytanie dla barana na wrzesień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Przełożymy karty i patrzymy sobie, jaka jest Wasza energia główna w tym miesiącu, co odchodzi do przeszłości, co może się nowego pojawić w najbliższym czasie, co może Wam pomagać, co w Waszych myślach też, o czym myślicie. Mhm. Dobra. Co może Wam przeszkadzać, co może być niekorzystne? Jaka jest dla Was rada? Mhm. Z jaką energią kończycie ten miesiąc? Mhm. I tło czytania. Mamy, mamy tutaj Książę Pentakli. To jest jakby Wasza główna karta czytania, czyli tło całego czytania. A wydaje się, że chcielibyście w tym miesiącu bardzo mocno z czymś ruszyć, z jakimiś sprawami, bo pokazuje się tu bardzo dużo działania. To działanie ukierunkowane jest może na nową jakąś miłość, może na załatwienie jakichś drażliwych spraw urzędowych lub zdrowotnych, załatwienie czegoś, co wymaga też czasu. Zobaczymy, co ta ósemka buław chciałaby Wam tutaj przekazać.
bo ona jest jakby w waszej energii głównej. Widać, że chcecie tu sporo rzeczy pozałatwiać w tym miesiącu, które być może od jakiegoś dłuższego czasu były wstrzymane i nie można było ich ruszyć do przodu, a teraz jest jakby czas na to, żeby w końcu <clears throat> pewne sprawy pozałatwiać. Mogą to być sprawy materialne, zawodowe, bo mamy tu kartę denarów. Skłaniam się bardziej tutaj ku pracy, współpracy z kimś lub też pokazania swoich talentów, pokazania swoich jakichś projektów, możliwości, które były tutaj wcześniej realizowane i teraz macie możliwość pokazania tego szerszemu gronu osób. Te sprawy mogły być wcześniej wstrzymane i nadszedł jakby teraz ten czas, najlepszy czas na to, żeby z pewnymi rzeczami pójść mocno do przodu. Karta też mówi o tym, łącznie z tą ósemką buław, że sprawy, o których myślicie, głównie sprawy materialne, finansowe, i pójdą w bardzo dobrym kierunku i mówią o udanych transakcjach, operacjach finansowych, korzystnych przedsięwzięciach różnych, a także, że jest to bardzo dobry czas do rozpoczęcia jakichś nowych działań. Jest tutaj duży upór, wytrwałość do tego, żeby coś osiągnąć. I przede wszystkim też takie duże zaparcie do tego, żeby doprowadzić i walczyć w danej sprawie do samego końca. <clears throat> Karta natomiast dopowiadająca do ósemki buław może mówić o tym, że jesteście gotowi na to, by wejść w jakąś nową współpracę. To są też bardzo ważne jakieś wiadomości, niespodziewane wiadomości, które mogą w tym czasie do Was dotrzeć i które mogą Wam też przynieść zaproszenie do jakiegoś wspólnego przedsięwzięcia. Jest to karta, która daje dobre szanse, pod warunkiem oczywiście, że wykorzystamy tą energię i szybko podejmiemy jakieś działania, bo wszelkie jakieś niezdecydowanie może być skierowane często też przeciwko Wam, więc warto jakby zwrócić na to uwagę, co do Was przychodzi i żeby nie przegapić po prostu jakiegoś istotnego momentu. Karta właśnie wspomagająca to podpisywanie wszelkich kontraktów, umów, może też gwarantuje pozytywny rezultat, oznacza dobrą atmosferę, coś, co idzie przede wszystkim dla Was do przodu i w jakiś sposób zostajecie też w pewnych sprawach wyróżnieni. Więc głównie na to kładłabym nacisk, że może taka sytuacja wystąpić. Co odchodzi do przeszłości? Mamy tutaj pazia buław. <clears throat> Paź buław może mówić o tym, że przez jakiś czas szukaliście informacji na jakiś temat i teraz jest ten moment, kiedy te informacje już przychodzą, już wchodzicie w etap jakiegoś konkretnego działania. Poszukiwanie pewnych wiadomości dla Was istotnych może się właśnie kończyć i te propozycje wiadomości w tym miesiącu się już urzeczywistniają. Już nie musicie poczekać i wyczekiwać na jakieś ważne informacje. <clears throat> Karta, która mówi, że przez pewien okres czasu może mogliście się bardzo mocno starać o, o być może właśnie posadę, o jakieś zauważenie, o, o uwagę, może o jakieś sprawy właśnie finansowe, kredytowe, czy też zdrowotne. I to jakby te działania, które musieliście podjąć w niedalekiej przeszłości, teraz mają szansę się w pełni urzeczywistnić. I co przychodzi nowego? Przychodzi as kielichów, który mówi o pełnym zadowoleniu i szczęściu. Jest to zrealizowanie swoich marzeń i pragnień i pełnia szczęścia, czyli osiągnięcie, um, osiągnięcie takiej, takiego samozadowolenia. Udało mi się coś zrealizować, udało się połączyć też być może jakąś swoją własną pasję z, z podjęciem współpracy z kimś innym. To bardzo dużo takiej radości i dobrej atmosfery, nie tylko w pracy, ale także i w domu. <clears throat> To jest przede wszystkim po raz drugi pokazuje się coś całkiem nowego przed Wami, jakaś całkiem nowa, nowa droga, nowy kierunek, który, który podejmujecie. Wyzwanie, które stoi przed Wami w tym miesiącu i ono w tej chwili ma możliwość się urzeczywistnić i zrealizować. Tu jest bardzo dużo optymizmu, niewinności takiej. Tu jest też wchodzenie w nowe <clears throat> przedsięwzięcia, które są zgodne z Waszymi pragnieniami, czyli to, co Wam przede wszystkim będzie sprawiać radość. Jeżeli mówimy tu o sprawach zawodowych, no to będą to, będzie to praca, która będzie Wam przynosiła co, bardzo dużo satysfakcji i zadowolenia. Będziecie zauważeni w miejscu pracy i również docenieni. To, co może przejdziemy do karty pięciu kielichów, bo ona jest takim, pokazuje się w takiej formie negatywnej, ale mówiącej, ponieważ znajduje się ona w pozycji, co może Wam pomagać. Więc tutaj widziałabym, że ta piątka mówi o tym, że należałoby <clears throat> porzucić jakieś stracone nadzieje z czymś związane, uznać, że to, co przyniosło jakieś smutne, smut, to, co przyniosło jakiś smutek, zmartwienia, jakąś porażkę, należy o tym już zapomnieć. To już się kończy i czas na to, żeby ruszyć w nowym kierunku, pogodzić się z jakąś stratą wcześniejszą, coś, co być może nie przyszło Wam, nie przychodziło Wam do tej pory łatwo, bo ona może mówić o tym, że mieliście do czynienia z jakąś stratą. To również karta brama, która mówi o tym, że odchodzi od Was coś. Czas porzucić już te rzeczy, które Wam nie służą, które wywoływały złe emocje. Mamy kartę diabła. Mogą to być jakieś uzależnienia. Uzależnienia mogą być też od uzależnienia od, od kogoś, uzależnienia od, od czegoś. To mogą być na przykład byliście w jakimś środowisku, z którego było Wam się ciężko wyrwać i To są rzeczy, które mówią, że czas na to, żeby te sprawy porzucić i ruszyć w nowym kierunku. Zapomnieć o tym, co, <clears throat> co było złego, bo przed Wami otwierają się jakieś całkiem nowe możliwości. I karta mówi o tym, żeby uświadomić sobie, że to już jest Wam zupełnie niepotrzebne już w tym miesiącu. To powinno z Waszego życia zniknąć. Co może w tym wszystkim przeszkadzać? Mamy kartę Króla Mieczy. Może to oznaczać, że wpływ na Waszą sytuację może mieć jakiś mężczyzna. Mężczyzna, który nie toleruje sprzeciwu. Ktoś, kto chce mieć zawsze, kto ma zawsze swoje zdanie, jest nieugięty, kieruje się przede wszystkim logiką, suchymi faktami. Osoba nieprzystępna również. To może być były pracodawca, jakaś osoba w mundurze, to na stanowisku też również jakaś osoba, która może Was w jakiś sposób oceniać, patrzeć na Was, obserwować, co robicie i w jaki sposób to robicie. I warto byłoby właśnie zwrócić uwagę na to, co w Waszych myślach tu jest, że być może coś uważacie, że zaprzepaś-, zaprzepaścicie, coś się wreszcie tutaj jakieś uzależnienie skończy, ale z myślą o tym, że przychodzi coś dobrego i to, że ta osoba Wam w jakiś sposób tutaj może jeszcze przeszkadzać, jest jakby refleksją nad tym, żeby nie poddawać się tej, tej energii, tylko pójść za czymś nowym. To może również wskazywać, że ta osoba będzie próbowała w jakiś sposób jeszcze na Was wpływać poprzez swoje jakieś szybkie działania, tak? Ona tu może zadziałać w Waszym kierunku i <clears throat> może spowodować, że będziecie w jakiś sposób nieskoncentrowa-, mniej skoncentrowani na swoim celu. Może Was odwodzić od wybranej drogi, wprowadzać chaos jakiś w wasze życie, że nie będziecie wiedzieli, w którą stronę, w którą stronę iść, bo normalnie rydwan może oznaczać dążenie konkretne do jakiegoś celu, a ponieważ ona tu, ta karta stoi w negatywie, więc należałoby przyjąć, że ta osoba może chcieć mieć na Was wpływ, żeby zmienić Wasz kierunek działania, a Wy tu pokazujecie się jako osoby, które bardzo chcą szybko już coś zadziałać i to się tutaj będzie jak najbardziej działo, tak? <clears throat> Dołożę tu jeszcze jedną kartę do Króla Mieczy. Tak, to osoba, która może mieć właśnie bardzo duży wpływ na Was, bardzo dużo siły, którą pokazuje Wam w, w każdym aspekcie i jednocześnie karta mówiąca o, o tym, że ta osoba może Was rozpraszać, może Wami manipulować w jakiś sposób, bo często te dwie karty pokazują, że to może być osoba, która ucieka się do jakichś sztuczek po to, żeby mieć na Was wpływ. Może wywoływać Was jakieś lęki, żebyście nie podążali tą nową drogą, która się tutaj pokazuje. Tu już mieliśmy i jaka jest dla Was rada. Radą jest to, by skupić się na pomnażaniu <clears throat> finansów. Generalnie w, w tym kontekście bardziej tu widzę sprawy finansowe, więc myślę, że ta szóstka pentakli mówi o tym, żeby zadbać o przepływ pieniędzy, o swoje finanse, <clears throat> żeby nie utracić płynności finansowej. Może też mówić o tym, żeby zwrócić się być może o poradę do kogoś, kto potrafi zadbać o pieniądze, kto zna się na, na finansach i może Was w jakiś sposób wspomóc. Ale głównie karta mówi, żeby nie poddawać się emocjom, tylko żeby zadbać o przepływ tych pieniędzy, bo Karta też ym, może mówić o y, uzależnieniu. Mhm. No i proszę, i mamy ponownie y, króla y, mieczy. Y, więc karta może mówić o tym, że w jakiś sposób jesteście w, y, w tej chwili uzależnieni finansowo też od jakiejś osoby. <clears throat> Albo ta osoba w jakiś sposób ym, manipuluje finansami, wpływa na to, co macie lub możecie dostać lub, lub też nie. Więc należałoby tu zwrócić uwagę na to, żeby ten przepływ był równy, nie pozwolić sobie na to, żeby ktoś miał wpływ jakikolwiek na wasze, na wasze postępowanie w, w kwestii właśnie albo zawodowej, albo finansowej, żebyście pod tym względem nie byli uzależnieni. Dlatego karta mówi, że warto, karty pokazują, że warto podjąć szybkie działania i nawiązać współpracę z kimś, z kimś, kto lub z pracą, która jest dla Was całkiem czymś nowym, nowym początkiem, ale takim, który przyniesie Wam zadowolenie i stabilizację też na przyszłość. To jest dobry, tak jak mówiłam, dobra, dobre przedsięwzięcie, dobra praca, coś, co przynosi w przyszłości jakieś dobra materialne. I <clears throat> z jaką energią kończycie ten miesiąc? Mamy królową kielichów. Królowa kielichów może mówić o tym, że <clears throat> możecie próbować emocjonalnie podchodzić do pewnych spraw, ale jednocześnie mówi też o tym, że będziecie potrafili zrealizować swoje marzenia i pragnienia, że to, co wypływa z waszego serca, co jesteście w stanie wykreować w tym czasie, to uda wam się to zrealizować i pójdziecie jakby taką ścieżką realizacji swoich pragnień i, i marzeń, bo to jest osoba bardzo inteligentna, ale jednocześnie wrażliwa i czuła, kierująca się przede wszystkim uczuciami, emocjami i intuicją. Osoba, która być może dla niektórych zrealizuje jakieś swoje pragnienia dotyczące na przykład jakichś zawodów, mogą to być jakieś zawody artystyczne, które będą wymagały dużej dozy fantazji czy polotu z Waszej strony. I karta jakby pokazuje, że w tym kierunku, w kierunku twórczości możecie, możecie w tym kierunku podążyć. Zresztą tak jak tu karta się pokazuje, as kielichów, tu jest jak najbardziej pokazane, że idziecie w kierunku realizacji swoich pragnień i marzeń, tego, co, na czym Wam przede wszystkim najbardziej zależy. <clears throat> Mamy tu również szóstkę buław, a więc już karta, która wprost mówi o tym, że czeka Was zwycięstwo. Będziecie zauważeni i będziecie docenieni. Cokolwiek w tym czasie wykreujecie i zrobicie, będzie to przez innych zauważone i, i również docenione. <clears throat> To jest też karta takich splotów różnych wypadków, uśmiechu losu, albo też ludzi, którzy w jakiś sposób będą w stanie Wam pomóc. I <clears throat> karta jednocześnie mówiąca o tym, że szczęście zmierza tutaj do Was, natomiast należy wykorzystać jakby tą szansę, która się tutaj pojawia i jednocześnie ta szansa daje Wam spełnienie na dłuższy okres czasu. Zobaczmy na koniec, jakie jest przesłanie anielskie dla Was. I przesłanie anielskie to zrelaksuj się. Może tego akurat będziecie w najbliższym czasie potrzebować, żeby zacząć realizować właśnie te swoje marzenia, wyjść spod wpływu kogoś, kto mocno Was w jakiś sposób do tej pory trzymał w swoich jakby realiach, tak? Nie dając Wam możliwości pełnej realizacji swoich pragnień. To wszystko, jeśli chodzi o barany. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Jeżeli ktoś jest chętny na czytanie prywatne, to bardzo serdecznie zapraszam. Link i mail jest zawsze pod każdym filmikiem. Dziękuję również za wszystkie komentarze, które się pojawiają i do zobaczenia do następnego miesiąca.